Odpowiadając pokrótce na te wszystkie komentarze, że kanał zdechł, nie, nie zdechł i ma się dobrze, ale w komentarzu przypiętym pod tym filmem wyjaśnię wam, dlaczego przez prawie miesiąc nie było filmów i możecie być spokojni, bo właśnie z tym filmem wracamy razem z aktywnością na kanał. Jest to pierwszy film w roku 2023 na kanale WrestleOne i wraz z tym filmem mocno wchodzimy w ten rok. Obiecuję wam, że będziemy naprawdę mocno z tym kanałem cisnęli, ale na dniach jeszcze na chwilę przeniesiemy się do roku 2022, ponieważ Piotrek przygotował dla was film właśnie z zestawieniem kilku walk, a może momentów, albo może wyczekujcie czego właśnie w ubiegłym roku. Zapraszam więc was, moi drodzy, do subskrypcji kanału. Widzimy się w sumie w nowej odsłonie, w takiej, o, tak się to prezentuje, więc chciałbym, żebyście byli ze mną na bieżąco, subskrybujcie kanał, a my przechodzimy do głównego tematu. Na kanale dostępna jest opcja wspierania, więc jeżeli chcielibyście wesprzeć projekt WrestleOne oraz uzyskać specjalne plakietki, a także rzeczy przygotowane dla wspierających, to właśnie do tego Was zapraszam i z góry dziękuję. Przez ostatni miesiąc, jak mnie nie było, wydarzyło się naprawdę wiele rzeczy, więc na samym początku chciałbym w sumie zająć się tym, co było najgłośniejsze, czyli powrotem Vince'a McMahona do federacji WWE oraz możliwym sprzedaniem całej federacji. I tak, to prawda, Vince McMahon powrócił do federacji WWE. Prawdą jest również to, że Stephanie McMahon opuściła swoje stanowisko i prawdą jest to, że federacja WWE jest przygotowywana właśnie pod sprzedaż. I to jest oczywiście główny powód powrotu Vince'a McMahona, to on chce zarządzać całym procesem sprzedaży swojej, jakby nie patrzeć, federacji. Było nawet takie kilka dni, gdzie już praktycznie, że internet przesądził o tym, że federacja WWE została sprzedana do Arabii Saudyjskiej, ale spokojnie, nic takiego się nie stało. I jak widzicie, w sumie przez ostatnie dni cała ta sytuacja właśnie ucichła. Wszystko to wiąże się z tym, że Vince McMahon opuścił szeregi WWE na pewien czas, aby zająć się swoimi sprawami prywatnymi, bo jak pewnie dobrze wiecie, miał on pozew sądowy związany z różnymi aferami, jeżeli chodzi o samego Vince'a. Jak się również kilka dni temu okazało, Rita, czyli była sędzina WWF, która posądziła Vince'a McMahona o gwałt, wycofała swoje oskarżenia, w związku z czym też z Vince'a McMahona zszedł jeden z ciężarów, który właśnie ciążył na nim przez ostatnie lata, miesiące. Vince McMahon jest w federacji WWE. Vince McMahon dokonuje pewnych zmian struktur właśnie w środku federacji. Między innymi świadczy o tym fakt, że kilkanaście godzin temu doszło do zwolnień w biurach WWE, natomiast nie wiemy, w jakich działach i nie wiemy konkretnie jakich osób. Wszystko to wiąże się z tym, że federacja WWE jest faktycznie przygotowywana pod sprzedaż i pewnie w jakimś najbliższym bądź troszeczkę dalszym czasie to nastąpi. Jedno jest pewne, Vince McMahon nie jest na tyle głupi, aby oddać federację WWE w ręce osób, które po prostu nie będą potrafiły tym zarządzać. Pieniądze to jedno, ale mimo wszystko historia i cały sentyment to drugie, więc póki co, póki nie ma żadnych oficjalnych informacji, a wszystko, co miało miejsce w programach telewizyjnych WWE, cały czas trwa w najlepsze, I tak, mamy gorsze tygodniówki, mamy też lepsze momenty, to po prostu na razie skupiamy się na tym, co dzieje się teraz. A jeżeli chodzi stricte o informacje dotyczące sprzedaży WWE, to tylko i wyłącznie zwracajmy uwagę na te oficjalne komunikaty, choćby i nawet takie jak właśnie ten o odejściu Stephanie McMahon ze swojego stanowiska pracy. Już dzisiaj, moi drodzy, czeka nas Raw, na którym będziemy świętowali 30-lecie właśnie tej tygodniówki. Ile to już lat? Na tą tygodniówkę, aby uczcić 30. urodziny właśnie czerwonego brandu, zostały zapowiedziane legendy takie jak Hulk Hogan, The Undertaker, czy między innymi nawet mówi się o tym, że obecna będzie Hall of Famerka Lita. Na pewno dzisiaj na gali Monday Night Raw będziemy mieli wiele, wiele wrażeń i to nie tylko tych związanych z legendami, ale także między innymi z głównym pionierem obecnych lat federacji WWE, czyli Romanem Reignsem i całym Bloodline, przed którymi stanie Sami Zayn, jak to zostało też ogłoszone w sądzie ostatecznym. Sądu plemiennego, przepraszam, tak to właśnie zostało określone. I na pewno w jakimś kierunku będzie to prowadziło do rozpadu Bloodline, więc czekajmy, bo może coś przełomowego się wydarzyć. Prócz tego na tą galę została zapowiedziana również walka o tytuł mistrzowski United States pomiędzy Bobbym Lashleyem a Austinem Theorym, więc jak widzimy, na pewno wiele na tej gali może się wydarzyć i sam osobiście się jej doczekać już nie mogę. Kilka dni temu dowiedzieliśmy się, że tytuły mistrzowskie Tag Team zostaną ponownie rozdzielone na tytuły międzybrandowe. Wiąże się to z tym, że tytuły Tag Team będą oznaczane jako tytuły Raw i SmackDown, a nie zunifikowane tytuły mistrzowskie Tag Team. W związku też z tym na ostatniej gali SmackDown rozpoczął się w sumie turniej, który wyłoni nowych pretendentów właśnie do tytułów mistrzowskich Tag Team SmackDown. Decyzja ta, jak się okazuje, jest w 100% Triple H'a. To on zdecydował, że tytuły zostaną rozdzielone po to, aby przed samą WrestleManią dodać nieco pikanterii właśnie jeżeli chodzi o całą sytuację związaną właśnie z tymi tytułami. Triple H ponoć podjął tą decyzję, ponieważ zdaje sobie sprawę z tego, że jeśli tytuły Tag Team były oznaczone jako te zunifikowane, no to mogło się to wiązać z tym, że fani po prostu będą świadomi tego, że jakby no nikt nie zdobędzie ich z rąk The Usos. Natomiast rozdzielenie ich właśnie na tytuły SmackDown i Raw może wiązać się z tym, że fani będą myśleli o tym, że być może wkrótce jedne z tych tytułów stracą właśnie Usosi. Przejdźmy na chwilę do tematu CM Punka, o którym kilka miesięcy temu było naprawdę głośno, ponieważ cała sytuacja na linii CM Punk, AEW, a także opuszczenie federacji przez CM Punka było naprawdę głośnymi tematami i tematami tabu w świecie wrestlingu. Oczywistym faktem natomiast jest to, że CM Punk leczy uraz tricepsu, który wciąż wyklucza go z jakiejkolwiek akcji. I na ten moment ponoć federacja AEW określiła się jasno, mówiąc, że dopiero wrócą do tematu rozmów możliwego powrotu CM Punka do akcji w ringu AEW, gdy ten wyleczy kontuzję, więc na ten moment no nie pozostaje nic innego, jak tylko CM Punkowi życzyć szybkiego powrotu do zdrowia. A jeżeli mówimy o powrotach, to niespełna wspomnieć w tym momencie o The Rocku, który na pewno jest i w najbliższych tygodniach będzie najgłośniejszym nazwiskiem w świecie wrestlingu. Wszystko to za sprawą tego, że już od w sumie kilku lat, chyba 3 lat mówi się o tym, że na WrestleMania 39 dojdzie do walki Roman Reigns kontra The Rock. Pytanie tylko wciąż pozostaje, co miałoby nas doprowadzić do ich walki na WrestleMania. I wiele mówi się tutaj o Royal Rumble, tylko W sumie The Rock trochę to popsuł, ponieważ w internecie od kilku dni latałem informację, iż The Rock powiedział, że nie będzie w stanie zawalczyć na WrestleMania 39 przez to, że nie będzie miał wystarczająco dużo czasu, aby do tej walki się przygotować. I są tutaj dwie opcje. Pierwsza jest taka, że The Rock powiedział faktycznie prawdę i uważa, że nie będzie miał czasu i nie wystąpi na WrestleMania. Druga natomiast jest taka, że jest to tylko i wyłącznie zasłona dymna pod to, aby przyćmić powrót i możliwą walkę The Rocka, po to, aby powrócił on na Royal Rumble, tam wygrał Royal Rumble i zawalczył z Romanem Reignsem na WrestleMania 39. I to jak najbardziej jest możliwe, więc czy powrót The Rocka jest już zagrożony i The Rock faktycznie 100% nie zawalczy na WrestleMania 39? Nie. Czy The Rock może wciąż zawalczyć na WrestleMania 39? Tak. I z tym po prostu na koniec tego odcinka was zostawiam. W komentarzach, moi drodzy, napiszcie, co sądzicie o informacjach przedstawionych w tym odcinku, czego spodziewacie się po dzisiejszej gali 30-lecia Raw, czy chcielibyście powrotu The Rocka na Royal Rumble i jego walki z Romanem Reignsem na WrestleMania 39. Ja dziękuję wam już za obejrzenie, subskrybujcie kanał i widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!
Do the most since they paid to see a show. Got the South overflow, yeah. If I gotta do it, I'ma do the most. Watching me, they take no raise a toast to the GOAT, yeah. Body be dripping in Fendi. Powder.